K T M, edycja Champion Factory. Tutaj widzicie bardzo piękny motocykl. Mamy dużo tutaj ulepszonych jakby komponentów. Pierwszy rzut oka, mamy totalnie inny design. Tak, te motocykle też zostały zaprojektowane po to, aby uhu- uhonorować mistrzów, tak, zdobywających mistrzostwa świata dla K T M-a. Więc mamy Factory K T M, Red Bull, okleinę, co na pewno nie każdy z zawodników czy dzieciaków by chciał jeździć w takim teamie, więc y, naprawdę mega fajne, piękne motocykle. Co tutaj mamy jeszcze innego, to na pewno mamy właśnie znowu przełącznik map, tak, tak samo jak w K T, w Husqvarnie Heritage, mapa jedna, mapa druga, quick shifter, track control. Z tyłu mamy zębatkę Super Sproxa, tak, stalowo-aluminiową, gdzie tutaj wiadomo, lekkość i moc, gdzie te zęby są stalowe, środek jest aluminiowy, także ta zębatka jest taka ciężka, a jest mega wytrzymała, wiadomo, stalowe zęby bardzo dużo wytrzymują, szczególnie tutaj przy warunkach endurowych, gdzie spędzamy mega dużo czasu, długo jeździmy po lasach.